Patrzysz na mnie i przędziesz mnie nową. Oczy, czoło, włosy, lewą łopatkę, krople potu na niej.
Tak właśnie brzmi jeden z wierszy autorstwa Doroty Grzesiak, która okazała się wielkim odkryciem siódmej edycji konkursu literackiego Moje wakacje.
Strupki na kolanach tworzą galaktyki. Jesteś jak trzy pestki w dłoni.
Dorota Grzesiak mieszka w Bytomiu Odrzańskim, pisze od wielu lat. Jury doceniło ją nie tylko za wiersze, ale także za prozę. Radę artystyczną złożoną z lokalnych artystów zaprosiła do współpracy Irena Kasprzak z klubu literackiego De facto, która zaznacza, że poszukuje w pracach czegoś wyjątkowego.
Jeżeli chodzi o mnie, musi być coś zaskakującego, coś odkrywczego. Muszą to być jakieś przemyślenia.
Takie właśnie prace zostały nagrodzone.
Jurorzy byli jednomyślni i prace naprawdę dobre, naprawdę zauważalne zostają nagrodzone.
Ważnym punktem finału konkursu poetyckiego były prezentacje nagrodzonych dzieł.
Z pingwinami. A na ryby chodzi z polarnymi niedźwiedziami.
Ja już od dawna nie wiem, co to są wakacje. Mój bratanek powiedział mi, że to taki odpoczynek między jednym rokiem szkolnym a drugim.
Mówi się, że poezję rzadko się czyta, a jeszcze rzadziej pisze. Nazwijmy to mitem, bo jak widać publiczność nie zawiodła. Anna Wróbel, magmatv.